Zamek strach się bać. Gadają, że to dom potworów.
Zastanawiałeś się kiedyś?
Ty będziesz największym dziełem mojego życia! Aha, tak!
Skąd się biorą potwory?
Witamy w zamku Strach się bać. Stworze, poznaj potwory.
Siemka.
I czy one też się czegoś boją?
Ktoś tam jest!
Wrogobram! Człowieki?
Zrobię z ciebie prawdziwego idola! Pokochają cię!
Koszmarku!
Skacz! To co? Mamy się tu kitrać po kątach jak jakieś cykory?
No.
Zamknijcie zawory! Nadchodzą potwory! Normalnie mamy gwiazdę!
Koszmarek jest moim najlepszym kumplem. Muszę go ratować!
Mój bohater!
Już po nim.
Tak, gościu nie ma szans.
Szykujcie się
Odsiecz!
Cześć!
Człowiek!
na potworną przygodę!
Człowieki! Wszędzie!
Jazda, potwory!
Maciej Zakościelny jako Koszmarek.
Jeśli ludzie boją się mnie, to jak zareagują na Krysię?
Empatią się nie popisałeś.
Wkrótce w kinach.